Witam Emki. Nagrywałam już filmik dla Was, ale nie wiem, czy słyszycie, spadła taka ulewa w międzyczasie, no to też macie znak, że się będzie u Was działo, bo po tych kartach, które już rozłożyłam, wyciągnęłam wcześniej, faktycznie może się dziać. No. Był wiatr zmian, śpiewał Scorpions, to będzie deszcz zmian u Emek. No trochę się uspokaja, nie wiem, czy nie będzie nam przeszkadzało, bo huczy strasznie. No ale dobrze, postaram się Wam powiedzieć o Waszym przesłaniu. Więc tak, jeszcze raz zaczynam. Emki, czyli M jak manifestacja. Z czym tutaj się to będzie jadło? No oczywiście z manifestacją samego siebie, swoich poglądów, być może swoich potrzeb, być może poziomu życia. Na pewno będzie to mocny czas dla Was na zastanowienie się po pierwsze tego, co tak naprawdę chcecie, co dalej w tej Waszej wędrówce, z kim i jak. Oprócz tego, ze względu na kartę, która była dołączona do Waszego przesłania, zostaniecie obdarzeni wieloma błogosławieństwami i łaskami. To jest wezwanie do tego, byście byli na to gotowi, byście się nie opierali. Zresztą w rozkładzie to, czego nie robić, to właśnie nie bronić się, nie być skostniałym na oferty, umieć to wszystko zebrać i wykorzystać dla własnych celów, dla manifestowania własnych celów, tego, w jakim kierunku idziecie i z czym chcecie iść, co chcecie po drodze zabrać. Dla niektórych tutaj będzie też rezygnacja, gdyby z pasywnej postawy w życiu na bardziej aktywną. To też będzie mniej jak gdyby przyjmowania, więcej dawania, więcej pokazywania na zewnątrz. Chociaż powiem szczerze, że też ta manifestacja może tutaj odbywać się niekoniecznie na polu wy i przestrzeń wokół Was, ludzie, środowisko, ogół, a może się to odbywać wewnątrz. Czyli możecie sobie powiedzieć też dość mam obciążeń, dość lęków, dość blokad, dość rzeczy, schematów, które mi nie służą, będę robił inaczej. Robię zmianę radykalną. I muszę najpierw pokazać sobie, na co mnie stać, jak to zrobię, a wszystko tutaj wychodzi na to, pokazuje, że cudownie sobie z tym poradzicie pod pewnymi warunkami i po prostu być na piedestale. Czy będzie wzrost wewnętrzny? No, za tym idzie też wzrost zewnętrzny automatycznie. Emki będą też zmieniać postawy w pracy, postawy w swojej ambicji i schematach związanych z pracą w ogóle. To niekoniecznie zawodową. Tutaj jest też ukłon w kierunku osób, które są bardzo zakręcone, sfokusowane na przykład na porządek w domu, na pewną też hierarchię w wychowywaniu, jakieś zasady, które zostały przekazane pokoleniowo, jakieś wizje rodziny, wizję tego, co trzeba, co nie trzeba, co wypada, co nie wypada. I główne zadanie mówi o tym, że odejdziecie właśnie od pewnych tych swoich dotąd wartości, których się trzymaliście tak bardzo kurczowo, bo były Wam do czegoś potrzebne. To jest kwestia też jakiegoś bezpieczeństwa, poukładania. Znaliście takie, więc dobrze sobie prosperowaliście, trzymaliście kontrolę, tak? Tutaj nie o to teraz chodzi. Chodzi o to, żeby dać sobie na luz. Po prostu. Wyzwaniem będzie to, żeby manifestować inne rzeczy, inne potrzeby, niż to, żeby na przykład za wszelką cenę robić karierę, za wszelką cenę być, nie wiem, najlepszą mamą na świecie, czy najlepszym rodzicem w ogóle, przepraszam, tatą, tak? Też oczywiście. Czy być, nie wiem, najlepszą żoną, najlepszym mężem, ponad wszystko, według własnych wartości, własnych zasad lub takich, których nam nałożono po prostu, tak? Nałożono nam w dzieciństwie, nałożono nam w ogóle w jakiejś społeczności. Tu jest odchodzenie od tego. Tu jest wyspokojenie się też z tym ustawiczną kontrolą i tą ogromną ambicją i tym wizerunkiem takim jakimś nieskazitelnym w swoim mniemaniu. Co ma Wam w tym pomóc, jaką postawę macie przybrać? Na pewno sięgnąć po swoje marzenia, po swoje wizje. Coś, co dawno zakopaliście, coś, co wydaje Wam się już nieaktualne, coś, co było może w dzieciństwie ważne, potem gdzieś to zginęło w ferworze obowiązków, przybierania właśnie różnych ról, które stały się ważniejsze niż Wy sami. To jest to, by spojrzeć śmiało w nową przestrzeń, by umieć rysować sobie wizję nowego siebie. Takiego troszeczkę innego, niespiętego, nie w szablonie, trochę właśnie marzycielskiego, trochę tutaj idealizmu wchodzi w to wszystko, by się nie asekurować, by pójść też naprzód, by próbować, by nie bać się, po prostu nie bać się. Nie bać się zmienić schematów, nie bać się czasami wyjść z ról. Oczywiście nie za wszelką cenę i nie róbmy tutaj obrotów o 360, tak? Czyli role w życiu trzeba mieć, one są bardzo istotne i ważne. Tu się na tym już nie będę rozwodzić. Na temat oczywiście wszędzie jest potrzebny balans, więc tutaj dobrze wypośrodkujcie wszystko. Natomiast bądźcie wizjonerami. Upuśćcie troszeczkę z tej bańki takiej. Dobra? Tutaj chodzi o to, o te zmiany. Właśnie i czego macie nie robić? Nie macie tkwić w tym, co było do tej pory. Nie macie też martwić się o ludzkie języki. Nie macie martwić się o swoją opinię.
Tak naprawdę Wy możecie tylko sami ją sobie zepsuć. Wy możecie swoimi czynami, myślami, działaniami odebrać sobie szacunek. Nikt inny nie ma prawa tego Wam robić, a już na pewno nie oceniać. Sami wiecie, kim jesteście. Nie martwcie się tak bardzo o to, że właśnie wyjdziecie spoza tych ram, tych, które były dotąd bezpieczne, bo znane, żeby pójść w nieznane, bo macie dosyć sił, umiejętności, talentów do tego, by zrobić coś jeszcze, coś ponadto. Z drugiej strony nawołuje tutaj też energia do spokoju, czyli dobrze wszystko rozważyć, by umieć dobrze wszystko pogodzić. Prawda. Burza. No, Emki. Ja nie wiem. O, jak któraś z Emek tutaj jest żywiołem w ogóle ognia, który najwięcej dostanie energii marsowej, czyli baran, lew, strzelec. To się <laughs> może dziać. Oj, dużo, dużo. No dobrze. Jaki jest efekt, jeżeli pójdziecie według tych wskazówek? No, jest zwycięstwo, jest dobra pozycja, jest uznanie i szacunek. Po pierwsze, macie to sami do siebie, tak? Te wartości. Po drugie, ludzie, którzy są wokół was, no mogą być nieco zszokowani, ale w następstwie pójdzie aprobata, pójdzie posłuch. Stworzycie nową jakość. Po prostu. Stworzycie nową jakość. Wcale nie zatracając tego, co do tej pory wypracowaliście sobie. I jesteście w stanie mądrze pogodzić wszystko. To, co było do tej pory, z tym, co przyjmiecie jako nowe i wprowadzicie w życie. No i tego Wam życzę. Emki. Cudownie.
Bonusy będą opisane w czytaniach na samym końcu, więc jeszcze zachęcam poczekać za znakiem zapytania lub wykrzyknikiem. To też Wam na pewno pomoże. Ok. No, dziękuję i przyjemnego marsowania.